To mógł być ten weekend, ale czy był? No tak średnio, bym powiedział. Siemanko byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj lecimy z kolejną relacją z FUT Champions, ale zanim to standardowo ogromna prośba o łapeczki do góry, jakieś rekordowe. Klikajcie też czerwony przycisk subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i o komentarze dla zasięgu, bo one pomagają, po prostu pomagają. Bardzo dziękuję za całą aktywność w poprzednich materiałach. Lecimy po rekord i w tym roku jeszcze 230 tysięcy subskrypcji wbijamy. Tak o, a teraz lecimy do gameplayu. No i widzicie mój składzik na to FUT Champions, który zresztą zobaczyliście w poprzednim odcinku, czyli Rush i Kante wjechał za Blanka i Eusebio. Dodatkowo jeszcze zmieniliśmy sobie obronę, czyli Ederson za Alissona, Walker Inform za Gomeza, no i na prawą stronę Semedo, bo musieliśmy wrzucić kogoś za Walkera na prawą obronę, jeśli Walker miał grać na środku obrony. No tak los zechciał. Pierwszy meczyk, aktualny bilans to 20 zwycięstw, 3 porażki, bo tak wyszło. Bo tak wyszło. Mieliśmy znowu bilans 16 chyba 0 albo 17. Kurczę, już nie pamiętam. Ale mieliśmy znowu dosyć fajny bilans. Ja mam ogólnie bardzo duży problem, jak w sumie możecie zauważyć. Tak naprawdę co tydzień robię te 15-0. 15, 16, 14, 15, bo to co tydzień było. Na pierwszy weekend 14-0, później 15, potem 18, to jest chyba czwarty tydzień, tak? No i teraz mieliśmy chyba 17-0, coś takiego. I potem, kurczę, przychodzą te porażki i no mam problem bardzo duży z tą drugą połową FUT Champions. I to tak naprawdę nie jest zależne nawet od na jakich przeciwników trafiamy, nie jest ważne, na jakie składy trafiamy, bo tutaj widzicie, gościu Pele, skład droższy tak naprawdę od mojego, a raczej dominowaliśmy w tym meczu, co zaraz tutaj zobaczycie. Bramka, 48 minuta, Mbappe do Ronaldo i nasz przeciwnik po prostu opuszcza spotkanie. Więc mam duży problem z drugą częścią FUT Champions. Nie wiem, od czego to zależy. To znaczy analizuję cały czas te swoje błędy. Wydaje mi się, że gdzieś tam koncentracja chyba ucieka. Może zbyt mocno się zaczynam w jakiś sposób spinać po prostu na tą drugą część FUT Champions. Czy widzę, że fajnie mi poszła pierwsza część FUT Champions. Mamy bilans, kurczę, 14, 15, 18, 0. A potem jakaś taka presja może narzucona przez samego siebie wypływa na pierwsze rejony i zamiast ona mnie motywować i pomagać, to ona mnie po prostu blokuje. No nie wiem, takie mam jakieś przemyślenie na szybko. Nie wiem, czy może granie na Road to Glory tutaj też troszeczkę nie powoduje, że mam przesyt tej FIFA już w niedzielę, no bo W momencie, kiedy mi się gra najlepiej, czyli przykładowo w piątek, bo w piątek powiedzmy, że nie przegrywam zbytnio, no to teraz mieliśmy tak, 12-0 na Xboxie w piątek i dodatkowo zrobiliśmy na Road to Glory 9-0, tak? I grało mi się naprawdę i na Xboxie w miarę fajnie, i na Playce na Road to Glory grało mi się genialnie, a później w sobotę, jak już z bilansu te 12-0 zrobiłem, nie wiem, no te 20 zwycięstw i 3 porażki, no to później usiadłem do tego Road to Glory i tak naprawdę grałem, bo musiałem i też przegrywałem jakieś bardzo łatwe, bardzo łatwe spotkanie, bo nawet nie chciało mi się już fokusować na tej grze, bo już wiedziałem, że ten Xbox poszedł tak daremnie, a ja nie będę tutaj nikogo oszukiwał i to w sumie wam mówiłem od początku, że dla mnie priorytetową konsolą jest Xbox i to tutaj chcę grać w turniejach, tutaj chcę rywalizować z najlepszymi i to tutaj buduję jak najlepszy skład, a Road to Glory jest po prostu dodatkiem, fajnym, miłym, przyjemnym dodatkiem i właśnie nie wiem, czy w tym momencie gdzieś ten miły, przyjemny dodatek nie powoduje, że nasz główny cel, nasz główny target po prostu na tym kuleje, tak? Na tym w jakiś sposób traci. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Tutaj w ogóle wrzuciłem dosyć długie, powiedzmy, jak na mój kanał, dosyć długie akcje, gdzie możecie zobaczyć sobie taką budowę akcji od podstaw po samo przejście do budowania akcji już pod polem karnym, no i ostatecznie oczywiście bramkę. Dajcie znać też, co o tym sądzicie, czy wolicie jednak takie czyste mięcho, czyli ostatnie podanie, strzał, gol. Bo to dla mnie jest ważne, dla mnie mega ważna jest wasza opinia. I chyba też to widzicie w tym momencie, bo też po komentarzach zauważyłem, że załapaliśmy fajną interakcję, że ja naprawdę, dla mnie ważna jest wasza opinia, kanał tworzymy tak naprawdę wspólnie. Materiałów pojawia się w tym momencie dosyć dużo i fajnie, że to tak wygląda, bardzo się z tego cieszę, że tutaj idziemy wspólnymi siłami do przodu. Tutaj kolejne spotkanie. Przeciwnik TSD, 14 minuta, Cristiano Ronaldo, Dawid Alibaba fauluje, ale Neymar przechwytuje tą piłkę. Neymar ładnie potańczył i pięknie Ronaldo do Rashforda. No i mamy 1-0. Ale się zapowietrzyłem. No ale to jest właśnie to, o czym mówiłem dosłownie przed sekundką, że pokazuję wam większą część akcji, a nie sam strzał, powiedzmy, nie samą wrzutkę do Rashforda. Tutaj Ronaldo do Neymara, dwie tak naprawdę bliźniacze akcje spowodowały, że wygrywamy w tym meczu już 2-0. Tutaj Mbappe Mbappe wszedł w pole karne, oszukał Dawida Alibabę i mamy 3-0 w 31. minucie. Kyle Walker do Kante, Kante do Ronaldo, Ronaldo do Marcusa Rashforda, Marcus Rashford, Neuer. No i zobaczcie, tutaj bardzo śmieszna sytuacja, zrobili identyczny wślizg w identycznym momencie, z identyczną animacją, ale tutaj ładnie Ronaldo znalazł Mbappe i mamy wynik 4-0 w 48 minucie, w 38 minucie, a nasz przeciwnik wychodzi w przerwie meczu i mamy już 24 zwycięstwa. Tak, 24 zwycięstwa. I teraz gramy o 25 zwycięstwo. I trafiliśmy na skład dosyć przeciętny, nie ma co się oszukiwać. Bardzo przeciętny skład. Jak na ten moment FIFA, jak na rangę, o którą gramy, to bardzo, bardzo przeciętny skład, więc powiedzmy, że nie był on też jakoś mega dobrze zbudowany, też, więc można powiedzieć, że wiedziałem, że ten mecz jakoś zbyt trudny nie będzie. Tutaj 10. minuta, Mbappe jeszcze tam się odsunął Hradeckim i mamy 2-0 w 11 minucie. No i przeciwnik ostatecznie w 14 minucie opuszcza spotkanie. Więc bilans 25-3. No i wydawało się, że wjechaliśmy na autostradę po Elitę 1, opłaciliśmy już bramki i zostały nam dosłownie ostatnie 20-30 km, żeby tą Elitkę 1 sobie pyknąć. Ale czy tak wyszło? No, zobaczymy. Dembele do Martiala, Ederson. Nie wiadomo, co się tutaj wydarzyło. Analizowałem to oczywiście po meczu, bo Ederson to wypluł i ja byłem przełączony na Varana i ta piłka, no, zachowując normalne prawa fizyki, to ta piłka powinna toczyć się w stronę Varana, który de facto biegł w stronę piłki, tak? A w ostatecznym rozrachunku wyszło tak, że no Varane po prostu sobie zaczął dreptać nogami w miejscu i dobiegł, a piłka zaczęła tak jakby piłka zamiast normalnym pędem polecieć pod Varana, bliżej Varana, to ona się tak jakby też zatrzymała i ktoś tam dobił. Ale ostatecznie 3-1 w 54 minucie, świetnie, ja już też tak odpuściłem troszeczkę mentalnie. Mówię sobie, dobra, to już wygrany mecz. No ale jak bardzo się myliłem, to już widzicie w tym momencie. 79 minuta. Tak. 3-3. Gelson Martinez. Zwykła karta Gelsona Martineza, a w 82 minucie dzieje się to. Dziękuję. Lisek, jak przegrać mecz w 3 minuty?
O, właśnie tak. Poradnik prawdziwego amatora, ale w 105 minucie odkuwamy się, bo Zaha podaje do Rashforda, Rashford do Mbappe, Mbappe pięknie przyjmuje piłkę do Ronaldo, Ronaldo golissimo w 105 minucie. No i mówię, Lisek, to jest jednak twój dzień, to się uda, to nie możesz tego zepsuć. <coughs> Jak bardzo się wtedy też myliłem. No to sprawdźmy to teraz. A Buster! Rashford od słupeczka, genialna asysta. I teraz 120 minuta, 119 minuta. Przyjrzyjmy się tej akcji w sposób taki, jak powinno się oglądać taką akcję. Cyk, nie ma. Cyk, jest. I w taki sposób pożegnaliśmy się z Elitą 1. Trudno, zdarza się. Porażka, ta ostatnia szczególnie, delikatnie zabolała. No bo ta Elita 1, kurczę, i w poprzednim tygodniu, i w tym tygodniu była na wyciągnięcie ręki, umówmy się, w poprzednim tygodniu 26-4, porażka w ostatnim meczu, tutaj 25-5, bo w ostatnim meczu trafiliśmy na Polaka, więc zagraliśmy tak, żeby każdy był zadowolony, więc tutaj 25-5, ja i tak nie miałem szans na jakąś lepszą rangę. Szkoda, szkoda, dawajcie obowiązkowo znać, byczki, jak wam poszło w tym FUT Champions. No i powodzenia wam życzę również w następnym FUT Champions, tak samo jak i sobie życzę powodzenia. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, siemano.